Cześć, tu Agata, jesteście na kanale MegaDyskont.pl, a w dzisiejszym odcinku spójrzcie, kto do Was przyszedł. Będą to wszyscy główni bohaterowie z filmu Trolle, który już w najbliższym czasie będziecie mogli zobaczyć w kinach. Przyjrzyjcie się dokładnie. Oto pierwsza trójka naszych bohaterów. W samym środku stoi urocza Poppy. Tutaj mamy Brancha, a ostatni jest Cooper. Zaraz Wam ich pokażę bliżej. Są bardzo mięciutcy i mogą służyć jako fantastyczne poduszki. Spójrzcie, oto nasza urocza Poppy, bardzo wesoły z niej troll. Jest jednym z najweselszych trolli, zawsze jest optymistką. Zobaczcie, jakie ma fantastyczne włosy. Można tutaj jej pokombinować z jakąś nową fryzurką i na pewno nieraz uczesać. Jest też bardzo miękka, dlatego będzie się do niej idealnie można było przytulać. Branch nie jest już takim optymistą jak Poppy, no ale cóż, może w końcu da się przekonać i będzie trochę lepiej nastawiony do życia i do otoczenia. I może coś Poppy nawet uda się zdziałać w tym kierunku. Spójrzcie, jaką ma bujną fryzurę, bardzo też ruchliwą i będzie idealnie pasował do naszej słodkiej Poppy. Cooper jest tylko na pierwszy rzut oka bardzo wysoki i wydaje się nawet odważny, ale tak naprawdę bywa czasem bardziej strachliwy niż pozostali bohaterowie. Poznajcie kolejną trójkę naszych bohaterów. W samym środku stoi DJ Suki. Tutaj mamy Gaja Diamonda, a także Creeka. Z naszą DJ-ką nigdy nie będziecie się nudzić, bo uwielbia ona fantastyczne rytmy, sama jest bardzo uzdolniona i może dużo tworzyć. Creek należy do trochę nieśmiałych trolli, ale z pewnością pod wpływem Poppy i jej przyjaciół niedługo się rozrusza i również będzie miał ochotę z nimi poszaleć. I ostatnim bohaterem jest nasz uroczy Guy Diamond. Zobaczcie, jaką ma taką prawie że srebrną fryzurę, chociaż wygląda to też na taki blado-niebieski. Bardzo lubi nosić swoje okulary, ale stara się z nimi nie rozstawać. Wszystkie nasze trolle są bardzo urocze, niezwykle mięciutkie i naprawdę przyjemne w dotyku, także z pewnością nie będziecie zawiedzeni, jeśli któregoś z nich sobie zamówicie lub też kupicie. Zbliża się teraz wiele okazji, aby takiego trolla właśnie nabyć. Będziecie mogli takiego malucha przytulić sobie do poduszki na wieczór i mówię Wam, że będzie to naprawdę fantastyczne przeżycie. Sami przyznajcie, że nasze trolle są naprawdę słodkie i może z pozoru sama nazwa troll nie kojarzy nam się zbyt miło, ale patrząc na tych bohaterów na pewno zmienimy zdanie, zwłaszcza że są oni bardzo weseli, uwielbiają zabawę i świetnie można z nimi spędzać czas.
Trolle są naprawdę słodziutkie, spójrzcie, nie są nawet zbyt wielcy, dlatego będą proporcjonalnie pasować do naszej głowy. Mają też nawet takie wklęśnięcia, dlatego będziemy mogli ich sobie przytulić i nie będą nam przeszkadzać, nawet jeżeli będziemy chcieli podeprzeć się na nich tylko podbródkiem. Świetnie będą pasować do każdej narzuty w łóżku. Jestem pewna, że niedługo pojawią się też i takie produkty, które będziecie mogli nabyć do tego, aby Wasza poduszka pasowała do pozostałej części pościeli. Zaraz Wam pokażę, zobaczcie, Poppy jest taka milutka, można się do niej bez problemu przytulać. I myślę, że Brancha też przytulimy, bo jest za bardzo smutny, a tak będą oboje bardzo weseli. Wszystkie trolle są naprawdę urocze, ale na ulubieńca wybieram stanowczo Poppy. Jest ona najweselszą bohaterką i także olbrzymią optymistką, a to jest bardzo ważne. Widzi świat tylko w jasnych kolorach, niczego się nie boi i stara się stawić czoła wszelkim wyzwaniom. Mam nadzieję, że i Wy równie mocno pokochaliście trolle, tak samo jak ja. Wszyscy są bardzo uroczy, naprawdę są niezwykle mięciutcy, więc bez problemu będziecie mogli ich przytulać do woli, tak długo, aż Wam się w końcu znudzi. Dodatkowo każdy z Was może wybrać tutaj swojego ulubionego bohatera. W komentarzu napiszcie mi, który z nich jest Waszym ulubieńcem i dlaczego. Pamiętajcie również o subskrypcji kanału, pozostawieniu kciuka w górze i udostępniajcie filmik dalej. Uwielbiam nasze słodkie trolle. Do zobaczenia w następnym filmie.